Po powiecie działdowskim podróżuje się coraz lepiej.
Nastąpił odbiór drogi wojewódzkiej 538, ponad kilometr. Najdłuższa odległość oczywiście jest przez miejscowość Uzdową.
Tu uruchomiono jedno źródło finansowania odcinka.
Całkowicie sfinansowany przez samorząd województwa warmińsko-mazurskiego. Odcinek nie jest zbyt duży, ale koszt jest wyraźny, ponad 6 milionów złotych.
Jedziemy dalej. Tu test drogi w Kisinach.
Nastąpił drugi już odbiór po Uzdowie w gminie Działdowo, to są miejscowość Kisiny. No, ciąg pieszo-rowerowy, który został zbudowany przez 4 samorządy.
50% wykłada samorząd województwa, natomiast pozostałe 50%, tak jak w tym przypadku, składają się samorząd gminy, miasta i powiatu.
Inwestycja ta wyniosła ponad 4 miliony złotych. Ciąg pieszo-rowerowy robi wrażenie.
Myślę, że mieszkańcy docenią to właśnie, mogą korzystać z niej jako bezpiecznego odcinka drogi, ale również i ciekawego na właśnie uprawianie sportu i rekreacji.
Stare przysłowie mówi, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, a ja powiem, wszystkie ścieżki pieszo-rowerowe w powiecie prowadzą do Działdowa.
I taką wersję propagujemy, zwłaszcza w czas wakacji.